Tekst manny na drugiego marca. Cokolwiek jest prawdziwego, cokolwiek poczciwego, godnego czci. O tym rozmyślajcie. Filipiansów rozdział czwarty werset ósmy. Komentarz parauzyjny. Każdy, kto sympatyzuje z fałszem lub przesadą, kala się w mniejszym lub większym stopniu. Każdy, kto oczyszcza swoje myśli i unika przesady i tym podobne, odpowiednio oczyszcza swój umysł i cały swój charakter. Nie wystarcza też, że jesteśmy upewnieni co do prawdziwości pewnych spraw. Mamy je nadal poddawać próbie i rozpoznawać, do jakiego stopnia są prawe i szlachetne. Chociaż bowiem Pan przykrył niegodziwe cechy naszego charakteru i do końca zamierza przykrywać je własną zasługą, jednak nie możemy żywić sympatii do naszego upadłego stanu. Przeciwnie, w naszym sercu, myślach oraz we wszystkich relacjach z Bogiem i bliźnimi musimy dążyć do prawdziwej szlachetności i czci najwyższego rzędu. Reprint numer trzy tysiące sto dwadzieścia dziewięć. Komentarz epifaniczny. Rzeczami prawdziwymi są rzeczy boskiego planu. Rzeczami poczciwymi są te, które są czcigodne, poświęcone, święte i które muszą być obiektem naszych rozmyślań, by móc działać ze czcią. Apostoł zachęca lud Boży do rozmyślania o tych rzeczach, ponieważ takie rozmyślanie udzieli oraz rozwinie w sercu i umyśle prawdziwą mądrość, mądrość, która najpierw jest czysta, a potem pokojowa, łagodna, ustępliwa, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, niestronnicza i nieobłudna. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Druga Mojżeszowa rozdział trzydziesty czwarty werset szósty, bo przechodząc Pan przed twarzą jego, wołał, Pan, Pan, Bóg miłosierny i litościwy, nierychły do gniewu, a obfity w miłosierdziu i w prawdzie. Psalm trzydziesty trzeci werset czwarty, albowiem szczere jest słowo Pańskie, i wszystkie sprawy Jego wierne. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy werset czwarty, pierzem swym okryje cię, a pod skrzydłami Jego bezpiecznym będziesz, prawda Jego tarczą i puklerzem. Przypowieści Salomonowe rozdział trzeci werset trzeci, miłosierdzie i prawda niech cię nie opuszczają, uwiąż je u szyi twojej, napisz je na tablicy serca twojego.
Izajasza rozdział sześćdziesiąty piąty werset szesnasty, ten, który sobie będzie błogosławił na ziemi, będzie sobie błogosławił w Bogu prawdziwym, a kto będzie przysięgał na ziemi, będzie przysięgał przez Boga prawdziwego. W zapomnienie zaiste przyjdą te uciski pierwsze, a będą zakryte od oczów moich. Daniela rozdział czwarty werset trzydziesty siódmy. A tak teraz ja Nabuchodonozor chwalę i wywyższam i wysławiam Króla Niebieskiego, którego wszystkie sprawy są prawdą, a ścieżki Jego sądem, a który chodzących w hardości poniżyć może. Rozdział dziesiąty werset dwudziesty pierwszy. Wszakże oznajmię to, co jest wyrażono w piśmie prawdy, ale i jednego nie masz, który by mężnie stał przy mnie w tych rzeczach, oprócz Michała, książęcia waszego. Zachariasza rozdział ósmy werset szesnasty. Teć są rzeczy, które czynić będziecie, prawdę mówcie każdy z bliźnim swoim, prawy i spokojny sąd czyńcie w bramach waszych. Ewangelia Jana rozdział ósmy wersety trzydziesty pierwszy i trzydziesty drugi. Wtedy mówił Jezus do tych Żydów, co mu uwierzyli, jeśli wy zostaniecie w słowie mojem, prawdziwie uczniami moimi będziecie, poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Rozdział czternasty werset szósty. Rzekł mu Jezus, jam ci jest ta droga, i prawda, i żywot, żaden nie przychodzi do Ojca, tylko przez mnie. Rozdział siedemnasty werset siedemnasty. Poświęć je w prawdzie Twojej, słowo Twoje jest prawdą. Efezów rozdział czwarty werset dwudziesty piąty. Przetoż złożywszy kłamstwo mówcie prawdę, każdy z bliźnim swoim, boście członkami jedni drugich. Drugi Tymoteusza rozdział drugi werset piętnasty. Lecz zbawiona będzie przez rodzenie dziatek, jeśli by zostały w wierze i w miłości, i w świętobliwości z miernością. Trzecia Mojżeszowa rozdział dziewiętnasty wersety trzydziesty piąty i trzydziesty szósty. Nie czyńcie nieprawości w sądzie, w rozmierzaniu, w wadze i w mierze. Szale sprawiedliwe, gwichty sprawiedliwe, korzec sprawiedliwy i kwartę sprawiedliwą mieć będziecie, jam jest Pan, Bóg wasz, którym was wywiódł z ziemi egipskiej.
Piąta Mojżeszowa rozdział dwudziesty piąty wersety od trzynastego do szesnastego. Nie będziesz miał w worku twoim różnych gwichtów, większego i mniejszego. Nie będziesz też miał w domu twoim dwojakiego korca, większego i mniejszego. Wagę słuszną i sprawiedliwą mieć będziesz, także korzec słuszny i sprawiedliwy mieć będziesz, aby się przedłużyły dni twoje na ziemi, którą Pan, Bóg twój, dawa tobie. Albowiem obrzydliwością jest Panu, Bogu twemu, każdy, który to czyni, wszelki czyniący nieprawość. Psalm dwudziesty czwarty werset czwarty. Człowiek niewinnych rąk i czystego serca, który nie skłania ku marności duszy swej, a nie przysięga zdradliwie. Izajasza rozdział trzydziesty trzeci wersety piętnasty i szesnasty. Ten, który chodzi w sprawiedliwości, a mówi, co jest prawego, który się zyskiem niesprawiedliwym brzydzi, który otrząsa ręce swe, aby darów nie brał, który zatula uszy swe, aby nie słuchał o rozlaniu krwi, i zamruża oczy swoje, aby nie patrzał na złe, ten na wysokościach mieszkać będzie, zamki na skałach będą ucieczką jego, chleb jego dany mu będzie, wody jego nie ustaną. Dzieje apostolskie rozdział dwudziesty czwarty werset szesnasty. A sam się o to pilnie staram, abym zawsze miał sumienie bez obrażenia przed Bogiem i przed ludźmi. Drugi Koryntów rozdział czwarty wersety pierwszy i drugi. Dlatego mając to usługiwanie, tak jakośmy miłosierdzie otrzymali, nie słabiejemy. Aleśmy się odrzekli skrytej sromoty, nie obchodząc się chytrze, ani fałszując słowa Bożego, ale objawieniem prawdy zalecając samych siebie u każdego sumienia ludzkiego przed obliczem Bożym. Rozdział ósmy werset dwudziesty pierwszy. Pilnie się starając o uczciwe rzeczy, nie tylko przed Panem, ale też i przed ludźmi. Pierwszy Tesaloniczan rozdział czwarty wersety jedenasty i dwunasty. I pilnie się starali, abyście spokojnymi byli i rzeczy swoich pilnowali, i pracowali własnymi rękami swymi, jakośmy wam przykazali, abyście uczciwie chodzili przed obcymi, a w niczym abyście nie mieli niedostatku. Żydów rozdział trzynasty werset osiemnasty. Módlcie się za nas, jesteśmy bowiem przekonani, że mamy czyste sumienie, starając się we wszystkim dobrze postępować.
Pierwszy Piotra rozdział drugi werset dwunasty. Obcowanie wasze mając poczciwe między poganami, aby zamiast tego, w czym was pomawiają jako złoczyńców, dobrym się uczynkom waszym przypatrując, chwalili Boga w dzień nawiedzenia. Pieśni dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt sześć, sto trzydzieści, sto trzydzieści sześć, sto czterdzieści pięć, trzysta piętnaście. Wiersze Brzasku, dwieście trzydzieści trzy, Światłość i prawda. Lektura uzupełniająca, reprint numer cztery tysiące osiemset trzydzieści osiem. Pytania, czy w tym tygodniu rozmyślałem rozmyślałam o rzeczach prawdziwych i godnych czci? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.